Dzień dobry moi drodzy, stęskniłam się za wami. A co byście powiedzieli na to, gdyby dzisiejszy felieton nie był o polityce, przynajmniej nie do końca, ale był o tym, że żyjemy w czasach, w których nie można nic powiedzieć. Nie można nic powiedzieć, co by było zabawą słowną, jakąś finezją, gierką słowną, figurą retoryczną, a nie daj Boże, żeby było podszyte ironią czy sarkazmem, ponieważ nikt tego nie zrozumie, nikt tego nie czyta. Ludzie w ogóle nie czytają i nie słuchają ze zrozumieniem. W związku z tym jest problem z wysłowieniem się naprawdę tak, żebyśmy byli właściwie zrozumiani. No człowiek nie chce napisać tekstu czy wygłosić tekstu i potem się z niego tłumaczyć w objętości pięć razy większej i dłuższej niż wynosił ten tekst. A tak niestety często bywa. Jedna z moich przyjaciółek, również felietonistka, opowiem Wam taką historię, żeby zobrazować to, o czym mówię, napisała felieton kiedyś, w którym zarzuciła części elit politycznych hipokryzję. To była sytuacja, kiedy ktoś z liberalnej czy lewicowej strony sceny politycznej powiedział o pani Krystynie Pawłowicz, że ona zachowuje się, jakby miała menopauzę. No to jest oczywiście taki atak na kobiety, często się tak bije kobiety ich biologią. A to ma okres, a to menopauzę, a to w ciąży, a to chłopa dawno nie miała, a to jej się coś zbliża, a to hormonki ci do głowy uderzyły. Biologia jest świetnym batem na kobiety i nieważne, czy te kobiety mają poglądy prawicowe czy lewicowe, tego robić nie można, nie wolno, nie można. W stosunku do mężczyzn tego się nie robi. Nikt nie mówi staremu, zrzędliwemu facetowi jak Kaczyński, że jest w okresie andropauzy. Nikt nie mówi facetowi, że ma, że pewnie się starzeje, albo pewnie nie ma dzieci, albo pewnie się nie ożenił i dlatego jest wkurzony i zamienia innym życie w piekło. W stosunku do kobiet takie argumenty padają. No i cóż się wydarzyło? No i moja przyjaciółka felietonistka, feministka, napisała felieton, stając w obronie prawa kobiet do bycia niebitymi własną biologią. I napisała tak mniej więcej. Nieważne, czy chodzi o Krystynę Pawłowicz, o Krystynę Jandę, czy o kogoś innego. Taki argument ad menopauzam jest nie do przyjęcia. Nie wolno tego robić, drodzy lewicowcy i drodzy liberałowie. Tak, wiemy, że profesor Pawłowicz jest okropna, ohydna, bluzga, brak jej kultury osobistej. Niemniej można ją krytykować, można się wdawać z nią ostre spory, ale nie można utrwalać tego negatywnego stereotypu, że jak kobiecie się coś nie podoba, to pewnie ma menopauzę, pokwitanie, przekwitanie, jest w ciąży przed okresem, wpisz dowolne. No ponieważ to jest bardzo krzywdzące dla kobiet. I nie można robić tak, że a Jandzie bym tak nie powiedział, bo Janda jest nasza, ale Pawłowicz to mogę powiedzieć, bo ona jest ichniejsza. Nie. Zasady, napisała moja przyjaciółka, powinny obowiązywać wszystkich. Zasady obowiązują wszystkich. Jeżeli nie uderzamy kobiet ich biologią, to tak samo nie uderzamy pani Lubnauer, jak i nie uderzamy pani Krystyny Pawłowicz. Tak samo nie mówimy tak o Michelle Obamie, jak nie mówimy tak o żonie prezydenta Andrzeja Dudy. Dlatego zasady nazywają się zasadami, że są uniwersalne i dotyczą wszystkich. No i odezwał się chór, nie na prawicy, na lewicy, w centrum. Um, chór do, o poglądach bardzo zbliżonych do mojej przyjaciółki felietonistki. Bronisz Pawłowicz, to jest chamka, jak możesz bronić takiej chamki? No kompletnie nie zrozumieli, co ona napisała. Ona nie napisała o Pawłowicz czy nie o Pawłowicz, tylko napisała o tym, że nie można kobiet, nawet jeśli ich nie lubimy i się z nimi nie zgadzamy, uderzać ich biologią. Jeśli to robisz w stosunku do Pawłowicz, za chwilę ty dostaniesz po gębie, mimo że będziesz z lewicy, bo ktoś, kto dzisiaj pojechał tak Pawłowicz, że powiem slangiem młodzieżowym, pojedzie tak jutro tobie. To jest taka broń bardzo złudna i same kobiety powinny o tym pamiętać. Ale mnóstwo kobiet jej się rzuciło do gardła. Bronisz Pawłowicz. No nic nie zrozumieli ci ludzie. Nie zrozumieli tego, że ona im po prostu zarzuca hipokryzję. Więc moja koleżanka, jeszcze bardziej wkurzona właśnie tą hipokryzją i tą tempotą, tym niezrozumieniem, napisała kolejny felieton o hipokryzji tym razem. I napisała właśnie, jakimi jesteśmy hipokrytami, mówiąc na przykład lewicowa strona feministyczna, centrowa, o prawach kobiet, wielu mężczyzn, wiele kobiet, jak to my szanujemy kobiety, jak to my uwielbiamy kobiety, ojej, ojej, jacy to my jesteśmy on, on. A potem przywalamy pani Krystynie Pawłowicz jej menopauzą i nie mamy z tym najmniejszego problemu. To się, problemu. To się nazywa hipokryzja. I ów felieton o hipokryzji moja przyjaciółka napisała pani Dulska. I wiecie, jakie były reakcje? Zadzwoniła do mnie po godzinie od opublikowania w internecie tego felietonu załamana i mówi, wiesz co, Eliza, ja przestaję pisać. Ja przestaję pisać, bo ci ludzie są po prostu głąbami i nic nie rozumieją. Zapytałam, o co chodzi. Ona mówi, słuchaj, wejdź sobie na stronę, na komentarze pod moim felietonem i przeczytaj. Wiecie, co się powtarzało w tych komentarzach? Zrobiłam to, chociaż nie czytam komentarzy, ale zrobiłam to. Wiecie, co się powtarzało w tych komentarzach? Podpisałaś się pani Dulska. Myślisz, że nie wiemy, że to ty napisałaś ten felieton, bo użyłaś cudzego nazwiska? Ale my się nie nabierzemy na panią Dulską, my wiemy, kim ty jesteś.
Okej. A ci ludzie nigdy nie czytali Gabrieli Zapolskiej. Nie mają zielonego pojęcia, kto to była pani Dulska. Nie mają zielonego pojęcia, dlaczego felieton o hipokryzji można podpisać pani Dulska i ma to wydźwięk ironiczny. E, są po prostu głupi. Nie potrafią czytać ze zrozumieniem. E, ich procesy złożone, ich zdolność do syntezy i analizy usłyszanych, przeczytanych treści jest zerowa. No i teraz jest dylemat, jaki w Polsce coraz częściej miewają felietoniści, pisarze, pisać czy nie pisać, skoro i tak zrozumie tylko mniejszość, a większość przekręci, złapie za słówko, nie czyta kontekstów, nie wie. O matko. Dramat, proszę Państwa. Ostatnio dużo często o tym myślę. Napisałam, ja napisałam nie felieton, tylko krótki tweecik, kiedy marszałkini Witek, nie chcę powiedzieć o wyborach, chociaż wiem, gdzie dziś ogłosiła datę, poprzedzając to tyradą piętnastominutową, naszpikowaną kłamstwami, jak to wszystko jest winą opozycji, również niekonstytucyjny termin wyborów. Ale ja nie o tym. Jakiś czas temu marszałkini Witek też popełniła taką wypowiedź w, dotyczącą agresji w życiu publicznym i właśnie żonglowaniem terminami wyborów. I powiedziała coś w tym stylu, że nie można dowolnie, jak to robi opozycja, żonglować sobie terminami wyborów tak jak mi pasuje, bo jest przecież konstytucja, której nie wolno łamać. Ja w odpowiedzi na to napisałam tweeta, że proszę bardzo, przedstawicielka partii, marszałkini Witek, przedstawicielka partii, która żongluje bez umiaru nie tylko terminami wyborów, ale wszystkimi innymi prawnymi i konstytucyjnymi terminami, która łamie konstytucję, złamała ją wielokrotnie, której najwyżsi rangą przedstawiciele, jak prezydent czy premier, desygnowani przez tę partię, łamią konstytucję. Otóż taki ktoś no, mówi nam teraz o konstytucji i o nieżonglowaniu terminami wyborów. Co za schizofrenia, napisałam. O matko, już tam się zdarzył niedużo, ale jeden czy dwa komentarze. Pani Elizo, schizofrenia to jest poważna choroba. Myślę sobie, Jesus, ludzie, czytajcie kontekst. Wiadomo, że wystarczy przeczytać kontekst, że nie piszę o ludziach chorych na schizofrenię, tylko piszę o schizofrenii w sensie pewnego zjawiska rozłączności myślenia i postępowania. Mówisz jedno, robisz drugie, jeszcze pouczasz innych, żeby robili to jedno, mimo że sama robisz drugie. Można to nazwać hipokryzją, można to nazwać schizofrenią. To podobna była burza, pamiętam, jak były te, ojejku, też filmiki, gdzie zarzucono znanym aktorom i znanym postaciom życia publicznego, że parodują ludzi psychicznie chorych, mimo że wiadomo było, że nie parodują, że chodzi o krytykę władzy, ale no to takie łama, łapanie za słówka przez ludzi, którzy nie potrafią czytać kontekstu, nie mają być może też zdolności intelektualnych, żeby przeczytać kontekst. Nie łapią ironii, sarkazmu, odniesień, metafor, paraleli, nic nie łapią. I no po prostu ciemnogród rządzi światem. I rozliczają każdego, kto się potrafi posługiwać słowem z jakiegoś tam jednego słówka. Nie zrozumiał, nie wie, ale rozlicza. Słuchajcie, takich sytuacji jest mnóstwo. Ja wiem, że wy oczekujecie dziś felietonu politycznego o wyborach. No o wyborach mogę powiedzieć tylko tyle, że na nie pójdę, mimo że ten termin też jest niekonstytucyjny, dwudziestego ósmego czerwca, to już pójdę na te wybory, ponieważ odbędą się w lokalach wyborczych, a wierzę, że tutaj możliwość fałszerstwa wyborów, której się bardzo poważnie boję, jest mniejsza. No i to jest jedyna szansa, żeby przywrócić normalność, bo prezydent z PiSu oznacza pójście w stronę Białorusi, tak uważam. Już takie domknięcie układu, bo my właściwie już pod wieloma względami jesteśmy w Rosji i Białorusi, ale prezydent pisowski będzie oznaczał domknięcie układu i całkowite przekształcenie ustroju Polski z demokracji w dyktaturę, koniec praw człowieka, koniec praw kobiet, koniec opozycji i jej praw, koniec praw wyborców opozycji, koniec wolnych sądów, których i tak już nie ma, bo jeżeli są, to opierają się na osobistej odwadze i niezawisłości sędziów, tak samo osobistej odwadze i niezależności dziennikarzy, na tym się opierają resztki wolnych mediów. Ale tego wszystkiego nie będzie, jak prezydent pisowski wygra. Dlatego pójdę na te wybory. No ale tu znowu zrobiłam dygresję i wracam do tematu zasadniczego dzisiejszego felietonu, tylko tego, że niczego już nie można powiedzieć, ponieważ wszyscy wszystko źle pojmują, wszyscy wszystko źle rozumieją. No i w dodatku roszczą sobie prawo do tego, że ta ich niemądra, wynikająca ze, z niezrozumienia interpretacja jest po prostu głupia. Napisałam też felieton na Facebooku, do którego przeczytania Państwa zachęcam, zainspirowany wywiadem, który dołączyłam do felietonu, możecie przeczytać, czy musimy słuchać wrzasków cudzych dzieci. I napisałam w tym felietonie, że nie będę Wam go streszczać, bo przeczytacie, a mam nadzieję, ale myśl przewodnia była taka, że bardzo wiele jest niestety kobiet. O mężczyznach nie mówię, bo ja osobiście nie znam wielu takich mężczyzn, ale znam niestety wiele takich kobiet. Tak, jako feministka też krytykuję kobiety, od razu uprzedzając ewentualne zarzuty, dla których urodzenie dziecka jest jedynym osiągnięciem. I one, one potem temu dziecku pozwalają na wszystko. One sobie również pozwalają na wszystko jako matkom, ponieważ nie są nikim innym poza matkami, nie mają swojego życia, zainteresowań, nie mają same wychowania i kultury osobistej. No i potem hodują zamiast wychowywać te biedne dzieci. Efekty tego hodowania widzimy w restauracjach w postaci całkiem już dużych latorośli, które spokojnie mogą się zachowywać jak normalni ludzie, a nawet już jeść nożem i widelcem w tym wieku, a nawet siedzieć spokojnie przy stoliku i przysłuchiwać się rozmowie dorosłych. Jak to te latorośle, produkt bezstresowego wychowania, biegają wrzeszcząc jak opętane, pełzają po podłodze, nie zwracają uwagi na nikogo, po prostu robią z życia piekło innym, a kiedy jakiś inny postawi temu tamę i powie, że on sobie nie życzy, to dzieciak drze się w niebogłosy, po prostu oczekuje, że świat będzie u jego stóp.
Pełno jest teraz takich dzieci. To jest produkt tatusiów, żeby nie było, że mówię tylko o kobietach z iPhone'ami, bo u tatusiów obserwuję trochę inne zjawisko niż u kobiet. Możecie się ze mną nie zgadzać, ja mówię o moich subiektywnych obserwacjach. Tatusiowie zabierają dzieci gdzieś na weekend, jeśli są dochodzący lub jeśli nie są dochodzący, to gdzieś tam na plac zabaw, żeby mama udręczona opieką w tygodniu mogła odpocząć, po czym wyciągają iPhone'a i a dzieciak po prostu robi co chce. Dzieciak, który robi co chce, wyrasta na dorosłego, który robi co chce, na dorosłego, który wrzeszczy na innych i traci panowanie nad sobą z byle powodu, który nie wie w ogóle, jak wygląda świat i rzeczywistość. Myśli, że świat istnieje po to, żeby jemu było dobrze. Ja jestem pępkiem wszechświata, a, a uniwers, uniwers, wszechświat, centrum został stworzony do tego, żeby mi dogadzać, żeby mi było dobrze. Kobiety, mężczyźni, cały świat, Donald Trump, Michelle Obama, rozumiecie, Eliza Michalik i wszyscy inni ludzie, których spotyka lub nie spotyka lub widzi w telewizji, zostali stworzeni, żeby jemu dogadzać. I taki człowiek jest po prostu w szoku, kiedy ktoś postawi mu granicę. To są ludzie parkujący na dwóch miejscach parkingowych, na miejscach dla niepełnosprawnych. To są ludzie oszukujący i traktujący przedmiotowo innych, kłamcy i manipulanci. To są ludzie agresywni i nadpobudliwi. To są ludzie aspołeczni i psychopatyczni. No i kiedy to napisałam, oczywiście w sposób oczywisty naprawdę, nie mając na myśli dzieci bawiących się na trzepaku i krzyczących na podwórku, ani dzieci, które biegają i, i nie wiem, i się zachowują jak dzieci. Wiadomo, że dzieci się mają zachowywać jak dzieci, ale też zupełnie nie o tym był mój felieton. No to natychmiast właśnie podniosły się takie głosy. Och, za moich czasów to się na trzepaku zwisało i nikomu to nie przeszkadzało, a teraz pani Elizie pewnie by przeszkadzały dzieci biegające na podwórku. Naprawdę miałam wtedy odruch, no kończę już, bo widzę, że czternaście minut mówię. Miałam wtedy, proszę Państwa, odruch dokładnie taki jak ta moja przyjaciółka. Nie, nie chce mi się już niczego pisać, nie chce mi się już niczego mówić, bo to jest po prostu, komentarze ludzi są tak beznadziejne i tak świadczące o tym, że ja mówię do sufitu, że już mi się nie chce. No ale mówię jednak i nagrywam felietony choćby tutaj i piszę, bo wasze na przykład komentarze na YouTubie pokazują mi, że, że warto, bo ktoś jednak coś rozumie i pojmuje i no i chyba jesteśmy skazani na takie tworzenie i rozmawianie ze sobą w takich małych kółeczkach i tutaj, no ale co zrobić, takie życie. O wyborach i o polityce będzie następnym razem. Miłego dnia życzę. Fajnie, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żeby udostępniać filmiki, jeśli się Wam podobają, no bo to bardzo pomaga robić zasięgi i budować kanał, co jest oczywiście ważne. Miłego dnia, kochani. Do zobaczenia.